Witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mamy co? Dokładnie Sylwester, tak? I właśnie pokażę wam, jak to wszystko u mnie, przynajmniej u mnie to wygląda. Pokażę wam pokaz fajerwerków i co jeszcze? Może jeszcze zabawę ze sztucznymi, znaczy zimnymi ogniami. Zimnymi ogniami. Tak. I jeszcze będziemy sobie pić szampana bezalkoholowego. Taki napój. I to jeszcze z Teamem X, więc no polecam, polecam. Dobra, więc zaraz wam pokażę, jak wygląda salon, bo jest już jakoś w miarę urządzony. A mój pokój prezentuje się właśnie w taki sposób. Tu w ogóle są światełka, które można zapalić i ja wam zaraz to pokażę. Poczekajcie, to się tylko trzeba podłączyć. O, i tak wygląda właśnie tak mój pokój. Znaczy, no, tak. Mam nadzieję, że właśnie tutaj wam się to podoba. I co? No to co? No to lecimy pokazywać wam dalej. Tu się właśnie włącza się, nie włącza, tylko włącza. O tutaj. O, i tak choinka wygląda. Tu jak widać mamy gwiazdę. Chociaż, znaczy nie gwiazdę, tylko czubek, bo właśnie gwiazdy nie można było tutaj nigdzie kupić. Choinka jest w takim stylu. Takim chyba miała być ona biała w sumie, ale zdecydowaliśmy, że jednak nie, będzie jednak kolorowa. Napiszcie, czy wam się bardziej podoba, czy wam się podobają bardziej choinki białe, czy bardziej kolorowe. Przy wyłączonym całkowicie świetle wygląda ona właśnie w taki sposób. A tu można wejść sobie na balkon i zobaczyć, jak to wszystko ładnie wygląda. Troszeczkę wieje w sumie, ale tak właśnie wygląda w sumie. Dobra, idziemy, bo naprawdę jest tutaj ciemno. Znaczy tak, ciemno. Tutaj będziemy czekać na gości. Oni przyjdą gdzieś koło 20, ale nie będę nagrywać, bo nie będą sobie tego życzyć. A przychodzą do mnie dziadkowie właśnie. A oni nie chcą, bym nagrywał. Dobra. Tak, to będzie biały, może nie biały barszcz, tylko czerwony barszcz. Czerwony barszcz z łóżkami, jakieś pićko będzie. Dobra, dawaj. A więc szczęśliwego nowego roku i otwieramy szampana.
O, i bardzo ładnie, no.
Dobra. Mam już sztuczny ogień, słuchajcie. Problemy z zapaleniem tego na balkonie. Musiałem wyjść, żeby zapalić po prostu w domu. Więc świętujemy ten nowy rok i musimy. I mam nadzieję, że nowy rok będzie lepszy niż tamten. Więc tak to właśnie wygląda. No i co? W ogóle, czekajcie. Fajerwerki już powoli ustąpiły, ale jeszcze coś tam strzelają. Mam nadzieję, że nie słychać wiatru. Będę musiał kupić deskata do mikrofonu w sumie, bo wiem, że będzie trochę wiało w mikrofon. Ale dobra, tak to wygląda. O, tutaj macie do obiektywu. Więc wesołego nowego roku jeszcze raz. Znaczy to już chyba trzeci raz to powiedziałem. Dobra, i tak wygląda.
O tak, jak ja lubię ogień, lubię patrzeć na ten ogień, jest taki relaksujący. Dobra, tak. No to co? Kończymy tą zabawę powoli. Może już pachnie tym ogniem. O, oj, oj, oj. W ogóle jestem ciekaw, bo te zimne ognie tak naprawdę nie są zimne, tylko są w cholerę gorące. Dobra, już koniec. Więc to byłoby na tyle i no cóż mogę wam powiedzieć. No to widzimy się dokładnie za sekundę po całym tym Sylwestrze, znaczy kilka minut po Sylwestrze, że tak mogę powiedzieć. Znaczy kilka minut po Nowym Roku, bo jeszcze mam jakąś północ, czy coś takiego. Więc moi drodzy, jesteśmy już w roku 2023. Tak, 2023. Już szybko ten czas zleciał, więc nie wiem, ja życzę wam jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku. Ja niestety Sylwestra spędziłem dość sam, samotnie, ale no cóż, no takie życie, więc widzimy się w kolejnych odcinkach już w 2023 roku i w ogóle ten odcinek też będzie pierwszy w 2023 roku. Więc do zobaczenia i zapraszam was na poprzedni odcinek, gdzieś tu macie, znaczy mieliście wcześniej. No to cześć i do zobaczenia wkrótce.